Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No jak słyszycie, chrypa mnie nie opuszcza, jakoś to ustrojstwo się tak do mnie przywiązało. Może macie jakieś domowe metody, jak sobie z tym poradzić. Ale dobra, przejdźmy do tematu. Dzisiaj o strefach czystego transportu, a dokładnie o strefie czystego transportu w Warszawie, w mieście stołecznym, bo dzieje się tutaj bardzo dużo. Z jednej strony Wam opowiem, jakie są losy strefy czystego transportu w Warszawie, bo tutaj już mleko się rozlało, a z drugiej strony powiem Wam o jednej poprawce, która co prawda trafiła do kosza, bo okej, nie do końca dobrze została sformułowana, ale z drugiej strony uważam, że jeżeli w Waszych lokalnych miastach będą proponowane strefy czystego transportu, warto byłoby tę poprawkę przepchnąć. A z jakiego powodu? Nazywajmy rzeczy po imieniu. Póki co strefy czystego transportu uderzają w ludzi o mniejszej zasobności portfela, w osoby, które mają starsze auta, które nie spełniają konkretnych norm emisji spalin. A ta poprawka będzie uderzała w osoby bardziej majętne. I bądźmy tutaj równi, jeżeli chodzi o wjazd do strefy czystego transportu. Zaraz Wam szerzej o tym powiem, a zacznijmy od tego, co działo się 9 grudnia w Warszawie podczas sesji Rady Miejskiej. Można powiedzieć, że jedno chyba z bardziej burzliwych posiedzeń Rady Miejskiej, gdzie było przygotowanych 40 punktów pod obrady, gdzie tylko nad jednym punktem debatowano blisko 6 godzin. Właśnie nad punktem dotyczącym stref czystego transportu. I powiem Wam szczerze, niezła psychologia tam się też odegrała. Słyszałem, że mieszkańcy byli też wypraszani, bo było zbyt głośno, tam był naprawdę niezły ferment. Ale zwróćcie uwagę na jedno. Gdy pierwszy raz Wam wspominałem o strefie czystego transportu w Warszawie, mówiłem, że będzie ona obejmowała około 37 km2, że tam będzie sięgała na 5 dzielnic. W międzyczasie, gdy w zeszłym miesiącu Wam nagrywałem materiał, już powiedziałem, że kolejny projekt przewiduje, że strefa czystego transportu ma być dwukrotnie powiększona i sięgać blisko 70 km kwadratowych i ma iść mocno na drugą stronę Wisły, zawadzać o wał miedzeszyński, no bardzo, ale bardzo szeroka. I finalnie podczas tej sesji Rady Miejskiej skupiono się jednak na tym pierwszym projekcie, czyli taki dobry i zły policjant, na zasadzie dobrze, to odłóżmy na bok, zrobimy tą mniejszą strefę, drodzy mieszkańcy, nie smućcie się, myślimy o was, żeby było fajnie. No jak widać, podczas tej sesji było zgłaszane jeszcze masę innych poprawek, więc chyba nie wszyscy byli do końca z tego zadowoleni. Patrząc w komentarzach u mnie pod filmami dotyczących stref czystego transportu, nawet rodowici mieszkańcy Warszawy nie do końca są zadowoleni z tego typu rozwiązań, ale można powiedzieć jedno. Owszem, podczas tych głosowań pojawiły się pewne ulgi, jak chociażby to, że osoby, których auta nie spełniają norm emisji spalin, będą mogły wjechać 4 razy do roku do tej strefy, a wjazd do strefy będzie kontrolowany zarówno za pośrednictwem kamer, jak i również patroli pieszych, gdzie mandat za wjazd do takiej strefy jednorazowo będzie wynosił 500 zł. Oczywiście są też te ulgi dla osób, które płacą podatki w Warszawie, że przez ten pierwszy okres buforowy Nie będą musiały jakby spełniać tych konkretnych norm emisji spalin dla osób w podeszłym wieku, które obecnie mają jeszcze przed ustanowieniem, wejściem w życie tej strefy, mają auto. Ja w poprzednim materiale więcej tych wyjątków nagrywałem. Oczywiście też są w tym auta zabytkowe i to też jest trochę paradoksalne, że mając korwetę na żółtych tablicach, która nie spełnia totalnie żadnych norm emisji spalin, mogę od rana do wieczora jeździć sobie bezkarnie po Warszawie. I przypomnę tylko jedno, tutaj macie całą tabelkę, jak i co, od którego roku będzie obowiązywało w Warszawie, że patrząc na oświadczenie majątkowe prezydenta Warszawy, ja tylko przypomnę jedno, że z tego oświadczenia wynika, że jego auto spełnia normę emisji Euro 5, więc od 2028 roku nie będzie mogło wjeżdżać do strefy czystego transportu. Więc jeżeli pan prezydent będzie zainteresowany, to w przyszłym roku będę sprzedawał Mazdę CX-60. Ona spełnia normę emisji spalin Euro 6D. Co za tym idzie, do 2032 roku spokojnie tym autem będzie można wjeżdżać do tej strefy. Umyję auto, jakieś ciekawe dywaniki też do tego samochodu dorzucę. To tyle, jeżeli chodzi o prywatę. Idźmy dalej. Partnerem tego odcinka jest strona CarVertical. Strona zapewne dobrze Wam znana, poprzez którą możecie sprawdzić sobie historię samochodu przed zakupem. Mocno uczulam Was na to, szczególnie teraz, gdy ten rynek samochodów używanych jest dosyć mocno przetrzebiony. Warto w pierwszej kolejności przed wyjazdem do sprzedającego sprawdzić historię auta, który by Was interesowało. Poprosić sprzedającego o numer nadwozia, zobaczyć, czy ten numer nie różni się względem tego, co było podane w ogłoszeniu. Wejdź sobie w link, który macie w opisie tego filmu. Otrzymacie poprzez zakup raportu na stronie CarVertical dodatkowe 10% rabatu na ten raport, no i zobaczyć, co w tym raporcie jest. Czy faktycznie auto było bezwypadkowe, tak jak się zarzekał, czy na przykład powiedział, że auto miało lekką kolizję z przodu, a okazuje się, że połowy przodu nie było. W pierwszej kolejności sprawdzamy poprzez raport, dopiero później, gdy już jesteśmy pewni, jedziemy na miejsce i następnie, czy to na stację diagnostyczną, czy chociażby do serwisu, warto każde auto skontrolować dokładnie, bo to są Wasze ciężko zarobione pieniądze. No dobra, to zacznijmy od samego początku. Oczywiście podczas posiedzenia Rady Miejskiej można było zgłaszać poprawki. No większość tych poprawek raczej dotyczyła tego, w jaki sposób można zliberalizować przepisy dotyczące zakazu wjazdu do strefy czystego transportu, ale co ciekawe, jedna poprawka wręcz odwrotnie, jeszcze bardziej chciała dokręcać śrubę i powiem Wam szczerze, gdyby ona była trochę lepiej, w bardziej przemyślany sposób sformułowana, bo jakby ideę rozumiem, to sam bym się pod nią podpisał, mimo tego, że uderza we mnie, to uważam, że byłoby to fair, bo bądźmy wszyscy równi względem wjazdu do strefy czystego transportu. Od razu powiem, ta poprawka nie weszła, została odrzucona, co nie zmienia faktu, że miejcie świadomość, że teraz na razie tam Warszawa, Kraków czy może Wrocław mówią o strefach czystego transportu, ale poczekajmy do wyborów samorządowych, które będą na wiosnę.
Po tych wyborach więcej osób, raczej prezydentów, będzie mówiło o tych strefach czystego transportu, bo już będzie po wyborach. Czyli mówimy tutaj o miastach powyżej 100 tysięcy mieszkańców, więc planów na te strefy obstawiam, że wiosną będzie całe mnóstwo i uważam, że jakby tę poprawkę lepiej sformalizować, warto byłoby na każdym posiedzeniu takiej rady ten pomysł przedstawiać. Bądźmy wszyscy równi. Już tłumaczę, o co chodzi. Z założenia ta poprawka miała uderzać w SUV-y bez względu na to, jaką spełniają normę emisji spalin, bo jeżeli kogoś stać na SUV-a, to pewnie do miasta też byłoby go stać na jakieś mniejsze auto. Jeżeli osoba, która jeździ, nie wiem, BMW E36, bo na takie auto je stać, nie będzie mogła wjechać do tej strefy, to po co trzeba jeździć takim siedmioosobowym przepastnym SUV-em? Niech on sobie będzie gdzieś na długie trasy, a do miasta kupić sobie mniejsze auto, by też być bardziej proekologicznym. Ja dam tylko przykład samej emisji CO2, już nie wchodzimy w PM-y czy chociażby NOx-y, ale mamy mega oszczędnego Volkswagena Lupo 3L. Mega ciekawy silnik z założenia, który emituje 74 gramy na kilometr. Ale z drugiej strony mamy nowiuteńkie BMW X7, sorry BMW, nic do Ciebie nie mam, tylko to jest jako przykład, X7 M60i, silnik 4.4 podwójnie doładowany. I to BMW już emituje 240 gramów na kilometr. Niech ono sobie będzie na trasy. Do miasta należy kupić małe auto i żyć też w zgodzie z przyrodą i do tego wszystkiego się dostosować. Tylko oczywiście w tej poprawce było zaznaczone, że chodzi o samochody o DMC powyżej 2,5 tony. Więc założenia nie tylko chodzi o SUV-y, bo to mogą być sedany, to mogą być różnego rodzaju kombi. Prawda jest taka, że samochody strasznie nam w ostatnim czasie urosły, szczególnie jeżeli chodzi o masę, ale tam też było zaznaczone, że muszą mieć trwałą grodź między częścią osobową a częścią ładunkową, więc w sumie też by to uderzało w minivany, uderzałoby to w auta elektryczne, hybrydy, zapewne chyba nie o to w tym wszystkim chodziło, ale gdybyśmy się mieli skupić tylko i wyłącznie na samych autach spalinowych, na autach, które mają powyżej 2,5 tony DMC, co nie jest żadną sztuką, a przypomnę, że w myśl polskich przepisów w miastach nie wolno parkować autami powyżej 2,5 tony DMC na chodniku, o czym bardzo dużo, szczególnie posiadaczy SUV-ów, zapomina, bo można dostać za to mandat. Tak uważam w 100%, że taka osoba, jeżeli nawet stać ją na takie auto, przecież wygodniej byłoby jej po mieście poruszać się jakimś mniejszym, bardziej kompaktowym samochodem. Poprawka co prawda trafiła do kosza, ale dała taki zew temu wszystkiemu, też pokazując to, że mimo wszystko ta strefa czystego transportu może ma dobre założenia, bo trzeba dbać o przyrodę, trzeba dbać o przyszłość naszych dzieci, tylko na chwilę obecną to nie jest zasada kija i marchewki, bo raczej widzę tylko kija, a w tym wszystkim nie widzę marchewki, bo będzie ciężko wytłumaczyć osobom, które posiadają w tej chwili na przykład diesla spełniającego normę emisji spalin Euro 3, że wie pan, no niech pan się przesiądzie na jakiegoś diesla Euro 6, a będzie jakaś dotacja na to? No nie, nie będzie, no ma pan się przesiąść albo po prostu pozostaje panu komunikacja zbiorowa. I za każdym razem, gdy ktokolwiek, nawet na forum, gdziekolwiek porusza tego temat, że może go nie stać na auto, to po to ma pan autobus, po to ma pan tramwaj. Uważam, że chyba nie jesteśmy gotowi wszyscy na to, żeby móc tylko i wyłącznie wynajmować auta, a nie posiadać, ale mam wrażenie, że chyba taki też jest cel, żeby ludzi powoli zmuszać do tego, żeby wyzbywali się swojej własności. Więc zbierając wszystko w całość, tak, strefa czystego transportu w Warszawie w przyszłym roku powstanie i raczej tutaj nic więcej się nie zmieni, chyba że jeszcze jakieś dodatkowe obostrzenia w międzyczasie dojdą, a z drugiej strony ta poprawka, jeżeli będzie lepiej sformalizowana, przedstawiłem, co wystarczyłoby w niej tutaj zrobić, jeżeli w waszych lokalnych miastach będzie coś takiego tworzone i będziecie na tych posiedzeniach Rady Miejskiej czynny brali udział, tak jak najbardziej warto coś takiego zgłaszać. Bądźmy wszyscy równi i już nie ze względu na portfel, ale sami się dostosowujmy, bo to jest też hipokryzja, że ktoś kupuje sobie nowego SUV-a, przecież on spełnia normę emisji spalin, no spełnia, tylko prawda jest taka, że emituje też bardzo dużo toksycznych substancji, a w zupełności w mieście można byłoby jeździć zdecydowanie mniejszym samochodem. Podzielcie się w komentarzach, co na ten temat myślicie, a póki co żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!